Witam serdecznie w kolejnym odcinku z Gothica. Na początek zagadamy sobie z Pablo.
Co wiesz o bandytach?
Przybyli z tej zakichanej kolonii górniczej. Jest jednak kilka oddzielnych grup. Niektórzy ukryli się w górach, inni dołączyli do Onara, właściciela ziemskiego. Jednak to bandyci na obrzeżach miasta powodują najwięcej problemów. To przez nich kupcy nie wyściubiają nosów poza granice miasta.
Jak wygląda sytuacja?
W tej chwili panuje tu spokój. Jedynie bandyci spoza miasta sprawiają pewne problemy.
Dobra, nieważne. Myślałem, że będziemy mogli się pochwalić, że rozwaliliśmy w ostatnim odcinku tych bandytów. Jednak nie. Przejdziemy się do Nagura.
Teraz każdy już o tym wie.
Powinien już mieć
Niczego jej już nie powiem.
dla nas pieniądze.
I co, sprzedałeś już cały towar?
Tak, ale za mniej niż się spodziewałem. Za wszystko dostałem jedynie 300 sztuk złota. A jeszcze część z tego musiałem oddać przełożonym. Do tego jeszcze zwyczajowa premia dla Cardiffa i opłata za twoje zlecenie. A w sumie dla mnie pozostaje 240 sztuk złota. Dzielimy się więc wedle umowy. Oto twoja część. Wykonałeś kawał dobrej roboty. Moi zwierzchnicy już o tym wiedzą. Co będzie dalej, to już nie zależy ode mnie.
Odłóż broń! Widzisz, to nie było takie trudne. Hej, ty, podejdź tutaj. Mam coś dla ciebie. Był tutaj jeden człowiek, chciał z tobą koniecznie porozmawiać. Ponieważ cię tu nie było, poprosił mnie o przekazanie wiadomości. Chce się z tobą spotkać za sklepem rybnym Halvora. Ta informacja była darmowa, ale. Za bardzo się nie przyzwyczajaj. Nic więcej nie powiem, jeśli mi nie zapłacisz.
Jak wyglądał ten człowiek?
Mógłbym odpowiedzieć na to pytanie, ale musisz mi najpierw zapłacić, przyjacielu. <laughs>
Przyjacielu. Nie potrzebuję twoich informacji.
Nie mów.
Znasz już moje zdanie.
Idziemy tutaj za sklep rybny. Do tajemniczego człowieka.
Ci opowiedzieć.
Hej!
A, nareszcie. Czekałem na ciebie, nieznajomy.
Kim jesteś? I czego ode mnie chcesz?
To nieistotne. Ważne jest to, co zrobiłeś. Pozostałeś lojalny, nawet jeśli nie zdawałeś sobie z tego sprawy. Pewni dobroczyńcy zwrócili uwagę na twoją lojalność i zaoferowali ci szansę, więc lepiej ją wykorzystaj.
Hej, powiedz mi tylko, czemu tu jesteś?
Mam dla ciebie prezent. Reszta zależy od ciebie, nieznajomy. <laughs>
Okej.
Ścieżka cnoty jest długa i kamienista.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Pójdziemy sobie spotkać się z naszymi nowymi pracodawcami.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Z Gildią Złodziei.
Teraz każdy już o tym wie.
A będzie jeszcze gorzej.
Nic się nie zmieni.
Mieszkają w kanałach pod Khorinis, gdzie nikt nie zna ich lokacji. Tutaj nauczymy się tego otwierania zamków. No to jeszcze nie teraz, bo nie mamy punktów nawet. Kurwa, jebane szczury. Zaraz się wyjebie. Ale wstyd. Jeszcze nie mam zapisane. Ahaha. Żenada. No. <laughs> Druga żenująca wyjebka.
Nie wierzę.
Trzech bandytów nie ma sprawy.
Mój mąż uważa inaczej.
Kilka szczurów za dużo.
Pracuje niemal przez cały dzień.
Hej!
Teraz każdy już o tym wie.
I co, sprzeda...
Dobra.
Hej ty, podejdź, był tu...
Okej. Okay. To nieźle się zaczyna ten odcinek. <laughs>
Nie wiem już, w co wierzyć.
A tylko gadanie.
Hej, ty!
Dobra, teraz sobie zapiszemy. I jeszcze raz.
To było oczywiste od dawna.
Tym razem postaram się, żeby potężne szczury mnie nie pokonały.
Tylko
Czego zatrzymać dla siebie?
Właściwie może być go tylko żal.
Nikomu tego nie powtarzaj. Kto opowiada takie rzeczy?
Wszystko jest możliwe.
No. Runda druga, skurwysyny. Czemu tak wcześnie nie mogło być? Tak to powinno wyglądać. O, pewnie nic nie widzicie, ja też. Pozbieramy sobie ten lucik tu. Jakieś strzałki. Toporki.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
No niestety. <clears throat> Dobra. Więcej mobków tu nie będzie. Tylko te szczury śmierdzące, co mnie zabiły. <clears throat> Tutaj coś jest? Panie.
Co tu robisz? Nie masz tu czego szukać. No dobra, co tu robisz?
Attila dał mi klucz, dlatego tu jestem. Więc czego ode mnie chcesz?
Chciałbyś wiedzieć? Spokojnie. Idź do Kasji, czeka na ciebie.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje. Od chwili obecnej lord André przejmuje wyłączne dowództwo nad naszą strażą. Wszyscy mieszkańcy
Dobra. Kasja.
Hej!
Widzę, że dostałeś nasz prezent. Jestem Kasja.
W porządku. Powiedz mi, dlaczego tu jestem?
Przyciągnąłeś naszą uwagę, zdobywając zaufanie naszych przyjaciół. Chcemy ci coś zaproponować. Możesz do nas dołączyć.
Jeśli do was dołączę, to co będę z tego miał?
Możesz się od nas nauczyć specjalnych zdolności, które pozwolą ci żyć w luksusie.
Ale nie będę musiał ukrywać się tutaj na dole, prawda?
<laughs> Nie. Musisz jedynie przestrzegać naszych zasad. To wszystko.
Jakie są wasze zasady?
Zasada pierwsza. Ani słowa o nas. Nikomu. Nigdy. Druga. Nie daj się złapać. Trzecia. Jeżeli wyciągniesz tu broń, żeby kogoś zaatakować, zabijemy cię. I czwarta, ostatnia zasada. Ci, którzy chcą do nas dołączyć, muszą udowodnić swoją wartość.
Jak mam dowieść swojej wartości?
Dołączysz do nas, czy nie?
Dobra, wchodzę w to.
Świetnie! Będziesz miał okazję dowieść swojej wartości. Jeśli chcesz się od nas uczyć, to nie widzę ku temu żadnych przeszkód.
Czego mogę się od was nauczyć?
Jesper jest mistrzem skradania i ukrywania się. Pokażę ci, jak się bezszelestnie poruszać. Ramirez jest wyjątkowo zdolnym włamywaczem. Żaden zamek nie oprze się jego wytrychom. A ja mogę nauczyć cię kradzieży kieszonkowej. Pomogę ci także stać się zręczniejszym. To podstawa twoich zdolności.
Jak mam dowieść swojej wartości?
Ten uparty stary alchemik Konstantino ma piękny pierścień. Nie jest mu potrzebny. Chcę, by przyozdobił moją dłoń.
<clears throat> Ciekawe, ile kosztują nauki Ramireza.
Udało ci się wejść. Cóż, życzę szczęścia i uważaj na siebie. Cokolwiek będziesz robił. Aha, i jeszcze coś. Nie obchodzi mnie, kim jesteś na górze, ani dla kogo pracujesz. Tu na dole wszyscy jesteśmy złodziejami, ni mniej, ni więcej.
Czy mógłbyś mnie czegoś nauczyć?
Mogę ci pokazać, jak otwierać zamki. Będzie cię to kosztować jakieś 150 sztuk złota.
Co za flet.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
No dobra. To spadamy stąd. Teoretycznie Torben jeszcze może nas nauczyć otwierania zamków. Ale musimy pokazać, że jesteśmy godni. No. Lucik.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz? W zupełności się z tobą zgadzam.
Niczego jej już nie powiem.
Nic, pójdziemy sobie do martwej harpii.
I pracuję niemal przez cały dzień.
Zrobić sobie jakieś zadanie, bo potrzebujemy jeszcze trochę expa.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Pobijemy sobie jakieś mopki. Ten jego pierścień jest w tym kufrze. A jeszcze nie znam się na otwieraniu zamków, więc
Że prysła równowaga między ładem i chaosem.
póki co nie możemy zrobić tego zadania.
I zaklął Innosa, by ten odebrał człowiekowi swą boską moc. A Innos w swej mądrości tak uczynił.
Przecież wiedział o tym wcześniej. Dużo by mnie to kosztowało.
Gdybym sama tego nie widziała.
Niczego jej już nie powiem.
Niemal przez cały dzień.
Nienawidzę krwiopijców. Coś do podniesienia. Nic do pokrzywa. <clears throat> Tam w martwej harpii też sobie połazimy trochę z Gregiem. Poszukamy jego skarbów. Warto to zrobić, generalnie. Zyskamy jego przychylność, jak spotkamy go później. Tam jeszcze Orlon ma tą sprawę z teleportem. <clears throat> Ale tam się raczej nie dostaniemy, bo to stoi przy cmentarzu, gdzie są szkielety. Więc raczej nie na teraz. Tą srebrną misę sobie podniosę. Ma pięknięta srebrna misa. Kiszka. Tu nie było wilka? Kurde. Chodzące punkty doświadczenia.
Pięknie.
Jedna
Ty śmietniku.
bestia mniej.
No dobra.
Patrzcie, kogo my tu mamy. Nasz pastuch. Zresztą potrzebuję właśnie kogoś takiego jak ty.
Czego ode mnie chcesz? Wciąż masz problemy ze strażnikami miejskimi?
Sam zaraz załatwię ci problemy, durniu. Szukam pewnego gościa. Nie mogłem go znaleźć w mieście, a ci durnie tutaj też nic nie wiedzą. Jest szczupły, ma ciemne włosy i nosi czerwoną zbroję. O ile wiem, był skazańcem w starej kolonii. Jego imię zaczynało się chyba na D.
Czy ma na imię Dexter?
Możliwe, że tak ma na imię, nie jestem pewien. Będę musiał poczekać, aż stanę z nim twarzą w twarz.
Coś jeszcze?
Tak, ty pyszałku, jest coś jeszcze. Potrzebuję broni, potrzebuję prowiantu. Trochę złota też by nie zaszkodziło.
Oto 10 złotych monet.
Ty biedaku, zatrzymaj te grosze. Mam lepszy pomysł. Niedaleko stąd jest jaskinia. Zakopałem tam swoje rzeczy. W jaskini jest niebezpiecznie i nie mogę tam iść sam. Chcę, żebyś mi pomógł.
Chodźmy do twojej jaskini.
Ruszajmy.
Jedna bestia mniej. Patrz, mój przyjacielu, oto ta jaskinia. Tu masz kilof. Rzeczy zakopałem gdzieś w środku. Miejsce oznaczyłem krzyżykiem. Na co czekasz? Właź do środka i przynieś moje błyskotki.
A co z tobą?
Ktoś musi pilnować tyłów. A teraz właź do środka.
<laughs> Grek to cwaniak. Łatwo. Dobra. Pora na szamkę. I lecimy dalej. Oj, nie podoba mi się to. Dobra.
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
Dobra, można wracać do tego gnojka.
Czemu tak długo cię nie było? Znalazłeś coś?
Tak, wykopałem sakiewkę ze złotem.
Dawaj ją.
Proszę.
Dobrze. To znaczy, że wciąż są tutaj. Okazuje się, że jednak na coś się przydajesz. Dobra, słuchaj. Zakopałem więcej złota w innych skrytkach, a ty je dla mnie znajdziesz. Dobra. Na małym jeziorze z dwoma wodospadami jest wysepka. Tam powinna być moja skrytka. Na płaskowyżu znajdziesz dwa kolejne miejsca, w których coś zakopałem. Pierwsze miejsce leży za tamtą farmą, a drugie w pobliżu wejścia na przełęcz przy wodospadzie. Są tam schody prowadzące z pól do Onara. U podnóży schodów jest wgłębienie, a w nim kolejne miejsce. Będę na ciebie czekać na rozdrożu pomiędzy polami tego bogatego farmera. Nie zawiedź mnie, bo będziesz tego żałował, jasne?
Okej. Nie, ty chuju. Grek, ty pajacu. Zajebie mi wszystko.
Jedna bestia mniej.
No i chuj. Co takie zagrywki to ci w ogóle nie powinien pomagać. Gnido. Dobra. Nie wiem, czy na takim HP to zrobię, ale warto spróbować. Zapraszam. <laughs> Dobra, łatwo.
Nie zatrzyma mnie byle topielec.
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
Dobra. I na tej malowniczej jakże wysepce skończymy sobie ten odcinek. Do następnego. Cześć!